Cześć! W tym tygodniu nasz testowy poniedziałek jest treningiem na czas. Jest to trening mocno rozbudowany, składający się z czterdziestu kolan do łokci, w którym prawa i lewa jest to jedno powtórzenie, trzydzieści wejść na coś z butelką, dwadzieścia wypchnięć dwóch butelek, dwadzieścia padnij powstań, dwadzieścia wypchnięć dwóch butelek, trzydzieści razy wejść z butelką oraz czterdzieści razy kolano do łokci, w którym prawa i lewa jest to jedno powtórzenie. Powodzenia!